Siema, poniedziałkowy, poranku. Jesteśmy w Bangkoku. Jesteśmy w Londynie, trzecia strefa, godzina 6 rano. No dobra, oszukałem was, 7 rano. Pomysł na dzisiaj, brak planu. Teraz pójdziemy sobie do Victoria Garden, zobaczymy Stadion Olimpijski i cisnę do centrum. Miasto żurawi, wszędzie żurawie. Bez kitu, gdzie nie pójdziesz, żurawie. Jest i West Ham United. Przed chwilą zaczepił mnie pan ochroniarz i szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy go dobrze zrozumiałem, że po tej stronie mostu już można nagrywać. A nawet mi przekminił, jak mogę uzyskać pozwolenie, żeby nagrywać w tamtej okolicy. Generalnie Anglicy są bardzo mili, nie? Mnie zastanawia, co to kurde jest? Dobra, ja wiem, co to jest. To jest punkt widokowy. Tam na górę się wchodzi, się robi zdjęcia. Tu piszę generalnie. I tu mamy Stadion Olimpijski. Jestem generalnie tutaj też bez przyczyny. Chciałem zobaczyć bardzo Stadion Olimpijski, co prawda, no nie wejdę do środka, ale o co chodzi? Ostatnio tu na Stadionie Olimpijskim było rozgrywane London World Series, a gdzie jest to taka kulminacja, znaczy jedna z rozgrywek kulminacyjnych rozgrywek play-off amerykańskiej ligi MLG. Generalnie niesamowita zajawa, bo ja 5 lat, 5 no, od 2011 do 2016 grałem w baseball i generalnie bardzo lubię ten sport, więc... Ej, zabawna sprawa, bo tak idę i zobaczyłem ten napis i wiecie, co mi się kojarzy? Kawa z Costco. Żartuję, to mi się kojarzy. Jeśli chodzi o kawę z Costy, to generalnie jest to moja taka one number one, jeśli chodzi o szybkie kawę do ręki. Rozkmina z tą kawą jest taka, że bynajmniej u mnie, tam gdzie mieszkam, w Wakefield, Leeds i Liverpool, nigdy w życiu nie dostawałem czegoś takiego, a to jest całkiem zabawna sprawa, nie? No bo tak, a taki pojemniczek do wytarcia się, patyczek, bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o serwowanie takeaway tej kawy, więc o Londyn plus. Generalnie to jedziemy sobie na London Bridge i szczerze powiedziawszy powiem wam, że ja mam taki trochę lekki dysonans, jeśli chodzi o nagrywanie czegokolwiek w Londynie, bo szczerze powiedziawszy na wiele miejsc, które zwiedziłem w Anglii, to Londyn wydaje się taki bardzo normalny. Nie ma jakby takich punktów charakterystycznych, mocno charakterystycznych, no bo wiadomo, no poza takimi rzeczami typu Big Ben i tak dalej, ale mnie to osobiście... O wow! Powiedzmy, że nie jest on jakiś dla mnie mocno charakterystyczny, szczerze powiedziawszy nagrywa mi się tutaj ciężko. Wiecie, jeszcze ja teraz staram się pokazywać w tych filmach, jak wygląda życie w Anglii, wam po prostu tak, żebyście mieli odczucie, jak się tutaj żyje, ale z takiej pierwszej ręki, nie emigranta, który przyjeżdża chapać pieniądze, tylko osoby, która faktycznie mieszka i na tym też mi zależy, bo bardzo się tym jaram, a jest to taki temat, który zgłębiam, a szczerze powiedziawszy, ciężko jest mi się odnieść a propos Londynu, dlatego że Londyn jest inny niż każde miasto, które znam w Anglii. Jakby dla mnie nie przypomina za bardzo Anglii.
Druga Costa Pita na tle takiego widoku. O, chłop chilluje tutaj, tak, proszę bardzo. Jeżeli chodzi o moje odczucia teraz, jak spaceruję po Londynie, to powiem wam szczerze, tak jak mówiłem wcześniej, ciężko cokolwiek tutaj kręcić, bo miasto moim zdaniem jest takie bardzo zwyczajne, nie ma jakichś takich punktów zwrotnych. Poza tym to jest strasznie wielka metropolia, to ciężko sobie ogarnąć w głowie, dopóki tutaj się nie przyjedzie. Strasznie ciężko jest mieć obraz wielkości tego, bo to troszeczkę jest tak, jak powiedzmy jesteście w Polsce i no nie wiem, mówisz, że a no nie wiem, jestem z Warszawy, tylko wpadnę na chwilę do domu, do Łodzi. To są takie odległości. Ja jestem w tym momencie w pierwszej strefie, w strefie jest 6. Generalnie mamy misję, trzeba odnaleźć kabel typu C, to znaczy padł mi telefon, mam powerbanka, ale nie mam kabla. A najgorsze jest w tym wszystkim to, że nie za bardzo ogarniam, który pociąg odjeżdża do mojego miasta, więc bez telefonu mogę mieć trochę ciężko. W ogóle tak nawijam do was, a z tyłu się ludzie do wojny przygotowują, patrzcie, nie? Swoją drogą. Normalnie. Tu jest chyba jakieś muzeum wojskowe, ale no myślę, że gablota niezła. Można by polecieć na jakieś łowy czy coś. Przed nami London Bridge. I to jest jedna z takich miejscówek, które w sumie warto odwiedzić. Dobra, wchodzimy na London Bridge, zobaczymy, jak to wygląda. Widzicie, tutaj jest takie przełamanie i ja nie interesowałem się, czy to dalej działa, no ale generalnie ta strona powinna wchodzić do góry, no pewnie działa. I w to drugie, powiem wam, że robi to wrażenie. Wygląda to w ten sposób. Te części się unosiły. Tu przepływał żaglowiec. Kurwa, ile to ma lat, nie? To jest technika i to jest dla mnie ciekawe. To jest technika. Czyli w zasadzie można to zwiedzać w środku. Co my tu mamy? Explore Tower Bridge, North Tower, West Walkway, South Tower. No, spoko. Jeszcze wiecie co, mam teraz taką rozkminę, jak patrzę na ten London Bridge, że być może nie siada mi tak mocno Londyn, dlatego że, no tak jak mówię, jest to wielka metropolia, ale przede wszystkim problemem jest to, że tu nie ma za bardzo żadnych punktów historycznych. To o co mi chodzi? W Londynie trochę jest takie podejście, że nie wiem, na przykład jest coś, ma coś 300 lat. No i chuj, no to zbóżmy to i postawmy tam wieżowiec ze szkła. No niby spoko, tak, miasto się rozwija, a z drugiej strony, no ja osobiście chyba lubię, wiecie, no to jest domena naszych czasów, co z tego, że tam stoi, no robi wrażenie, tak, robi wrażenie, bo to ma nie wiem ile pięter, ze 100, te wieżowce, które są koło mnie, ale z drugiej ze strony, no czy robi to na mnie aż takie wrażenie jak na przykład, nie wiem, a tysiącletni most? Myślę, że nie bardzo. Ja jestem chyba jednak z tej strefy osób, które raczej lubi zabytki historyczne niż niejako, wiesz, a...
Żeby jako chodziły jako. No żeby wyglądały jako, a nie.
Dobra, jest i kabel. To jest w ogóle ciężka skmina z tymi sklepami tutaj, bo bez kitu w centrum to jest tak, że chodzę i milion budynków, w ogóle milion wszystkiego, ale żadnego sklepu, nic. Jakieś kawiarnie, coś, ale nie ma sklepu, nie, bez kitu. Patrzę, jest sklep, znalazłem, 6 funtów. Mało ich, kurwa, 6 funtów za taki kabel? Mam nadzieję, a nie wygląda wcale na jakiś super dobry.
No ale w zasadzie nie miałem jakiegoś większego wyboru, bo no jak się nie ma, co się lubi, a szczególnie jak się nie ma telefonu, no to się dobra, ładuje się, kontakt ze światem będzie, odnajdziemy dom, jest git. To jest na przykład coś, co różni się od mojego miasta, dlatego że tutaj wszystko jeździ na Oyster Card. U mnie czegoś takiego nie ma, u mnie się normalnie tikety kupuje, a tutaj cała komunikacja miejska razem z metrem działa na takim czymś. To ładowujesz, to jest w ogóle zabawne, bo ludzie ściągają to na przykład z ziemi, <laughs> dają tam do ciepaków i ściągają z tego funty, nie? Normalnie się wypłaca. No, siema. Idziesz sobie przez Londynek, a tutaj... Ło, pań! To jest tak zwane walkie-talkie, znaczy przyzwali tak to, nie? Tak się nie nazywa, ale generalnie robi wrażenie. Tak z daleka tego nie widać, ale wiecie co, jak się tak stoi pod tym monumentem, to <laughs> jest kawałek.
I niestety właśnie w tym momencie bateria w mojej kamerze uległa wyczerpaniu swoich sił witalnych, natomiast ja w mojej dalszej podróży po szlaku starej Londyni natrafiłem na miejsce zwane Chinatown oraz okolice St. Pancras, które skradły moje serce już na zawsze. Przez co na pewno będę odwiedzał Londyn częściej, nie tylko by odwiedzić rodziców, a powoli uczyć się tego miasta. I o tyle, o ile moje spostrzeżenie na temat Londynu i iż jest on państwem w państwie podtrzymuję. Tak, jednakże zmieniłem swoje zdanie na temat tego, czy samo miasto mi się podoba, czy też nie, bowiem Londyn jest na tyle ogromny, że nie można powiedzieć, czy się go lubi bądź nie lubi. Raczej jesteśmy jedynie w stanie określić daną część Londynu jako nasz obiekt mniejszego lub większego zainteresowania. Ja na pewno tu jeszcze wrócę, więc dajcie mi znać, jakie materiały z Londynu by was interesowały, a tymczasem ja się kłaniam po same kule, a jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Trzymajcie się i mam nadzieję, że do zobaczenia. Elo!